Witam ponownie. Tak jak przed chwilą zapowiedziałem, jesteśmy w kolejnym wejściu. Rafał Kowalski z portalu ngo.pl. Ze mną jest Marta Gumkowska, Stowarzyszenie Klon/Jawor, tak nadal można cię przedstawiać.
Tak, tak.
I Krzysztof Izdebski, Fundacja Batorego. Uczestnicy, no Krzysztof był na panelu, który był transmitowany, Marta była na panelu, który był nietransmitowany,
I prowadziłam go, co więcej.
więc może zaczniemy od Marty, żeby trochę ten panel przybliżyć. Jedno pytanie będę miał dla ciebie, bo już na zakończenie musimy się streszczać. Pytanie jest takie, ty powiedziałbym, że jesteś jedną z czołowych badaczek trzeciego sektora w Polsce, więc to jest zupełnie uprawnione pytanie. Wiesz, co wynika z badań federacji, a co wynikało z tego panelu, czy odczucia uczestników, czy ich postrzeganie siebie, federacji, w ogóle tego procesu federalizacji są inne niż to na przykład wynika z badań?
No więc bardzo to jest dobre pytanie do tego, co tam się działo, ponieważ ja no trochę chyba chciałam jednak prowokacyjnie włożyć kij w mrowisko i zaczęłam właśnie od tych wyników badań naszych, no tak naprawdę nawet nie federacji, tylko po prostu organizacji pozarządowych, z których wynika, że od 20 lat poziom sfederalizowania sektora się prawie w ogóle nie zmienia. To jest jakoś plus minus, ale to krąży wokół 30%. No i pytanie było, dlaczego tak jest? I bardzo dużo uczestników jakoś odebrało, że to jednak świadczy o jakimś kryzysie. Chociaż ja tego nie powiedziałam, no to było trochę prowokacja. I dużo było bardzo głosów jednak o tym i o korzyściach z federacji. No i ta dyskusja była tak żywa, że rzeczywiście no, widać było, że temat federacji, że to nie jest taki temat, który kiedyś zostało na jakieś pytanie została udzielona odpowiedź 20 lat temu, że warto się federalizować i teraz to już jest temat martwy, że to jest temat żywy. Te federacje branżowe, federacje lokalne, jaka jest rola, jakie są korzyści, co się tak naprawdę, no co jest ważne dla organizacji, tych, które wstępują, a co jest ważne dla tych osób, które prowadzą te federacje, co one robią, co jakby uważają za największą wartość. Więc bardzo dużo tematów i bardzo żywy panel.
Bardzo ci dziękuję. Szybko przechodzimy do Krzysztofa. Krzysztof, panel, który był transmitowany, ale mi to jakoś tak nie wybrzmiało na tym panelu. Mamy pomysł na Polskę, zgłosiliśmy te pomysły jakiś czas temu. No i teraz tak obserwujemy, czy one będą realizowane, czy nie będą. Powiedz mi, w twojej ocenie największa porażka W tym temacie, ale też coś, co najbardziej zaskoczyło, ucieszyło pozytywnie. Potrafisz coś takiego wytypować?
No muszę teraz, jak zadałeś mi takie pytanie i widzowie gdzieś patrzą. No tak, znaczy mi się wydaje, jakby w ogóle my rozmawialiśmy też nie o tych konkretnych projektach. My rzeczywiście, to może warto dodać, że to była ta siła społeczeństwa. Ja zresztą mówiłem o tym na wstępie, że tą siłą też organizacji było to, że my jesteśmy w stanie przygotować bardzo konstruktywne, konkretne propozycje, nawet w formie projektów ustaw, tak? Więc oczywiście tam, gdzie te konkretne projekty nie są przyjmowane, no rodzi się oczywista frustracja, ale też jako organizacja, i trochę też o tym dyskutowaliśmy, no musimy zrozumieć, że to nie znaczy, że to są te pomysły, które my zrobimy, to są te pomysły, które politycy muszą jeden do jednego przyjąć, tak? Znaczy jest też po ich stronie ten obowiązek prowadzenia dialogu, zebrania różnych opinii, jakoś próby połączenia właśnie zróżnicowanych stanowisk i my się na tych procesach właśnie skupialiśmy, czyli chcieliśmy zobaczyć, czy organizacje mają poczucie, że to partnerstwo, ten dialog jakoś trwa. Jeżeli chodzi o najgorsze rzeczy teraz, które są, to z bardzo takich konkretnych rzeczy, no to cały czas uważamy, że za mało się projektów konsultuje z nami, że jest takie poczucie, no minister Berek tłumaczył, że są w biegu, ale no też ten bieg nie może jednak zostawiać za dużo osób z tyłu. I to są też krótkie terminy konsultacji i też paradoksalnie rzeczą nie najlepszą chyba jest to, że każdy chce trochę rozmawiać. Tworzą się różne zespoły, grupy robocze i organizacje zaczęły się gubić, gdzie są te ośrodki decyzyjne, tak? Czyli brak pewnej koordynacji, nie wiadomo jakby gdzie, brzydko mówiąc, załatwić sprawę, ale gdzie po prostu mieć tą szansę, żeby przynajmniej mieć poczucie, że ktoś nas wysłuchał, prawda? Najlepsza rzecz, która się myślę, że zdarzyła, ona nie jest koniecznie związana z wprowadzaniem przepisów, ale na przykład modelem wyłaniania osób na niektóre stanowiska. Tak, to był przywołany akurat bardzo branżowa kwestia wyboru sędziów Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, ale też takie było bardzo fajne wysłuchanie w Sejmie publiczne dotyczące wyboru prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych i wiem, że jeszcze kolejne takie pomysły mają zaistnieć rzeczywiście w rzeczywistości, więc mamy takie poczucie, że coś tam się dzieje, może być lepiej. Myślę, że też nadzieje były większe, ale to już wina polityków, bo oni składają zawsze przed wyborami takie obietnice, no niestety z których my rozliczamy, a one były rzeczywiście wyjątkowo wysokie w stosunku do społeczeństwa obywatelskiego. Ale pilnujemy i zresztą też o to prosili politycy, którzy byli w tym panelu. Pilnujemy, patrzymy na ręce, musimy być też krytyczni, nie zawsze akceptować wytłumaczenia, które rządzący dają, po prostu robić swoją pozarządową robotę.
Rozumiem. Na pewno będziemy pilnować. Słuchajcie, bardzo wam dziękuję za podsumowanie waszych paneli, które prowadziliście. A osoby, które nas obserwują transmisję, zachęcam, żeby jeszcze nadal z nami zostać, bo przed nami jeszcze dwa wejścia.